Co zrobić, gdy zgubiłeś iPhone'a albo ktoś go sobie po prostu przywłaszczył? Spokojnie, zaraz ją znajdziemy. Ja jestem Rafał Augusiewicz i zapraszam Cię na odcinek. No więc co zrobić, jeżeli zgubiłeś albo ktoś ukradł Twojego iPhone'a? Jeżeli masz włączoną usługę Znajdź mój iPhone, to nie powinno być większego problemu z jego zlokalizowaniem. Jak sprawdzić, czy jest ona aktywna na Twoim iPhone'ie? Ustawienia, zakładka iCloud, zjeżdżasz na sam dół ekranu i tam jest opcja Znajdź mój iPhone. Jeżeli jest nieaktywna, to ją aktywuj i dobrze też, żeby opcja Wysyłaj ostatnie położenie również była włączona. To na wypadek, gdyby Twój iPhone się rozładował, wtedy wyślę swoje ostatnie położenie. Oczywiście musisz być również zarejestrowany w iCloudzie, ale chyba każdy posiadacz iPhone'a ma tam konto. Dobrze też, żeby były włączone usługi lokalizacji, które oczywiście domyślnie również w tym telefonie są włączone, a usługi lokalizacji znajdziesz w ustawieniach, w prywatności i pierwsza pozycja to usługi lokalizacji. Teraz wystarczy zalogować się do swojego konta na icloud.com, ale zanim to zrobisz, czas na ciekawostkę! Codziennie na świecie giną smartfony o wartości około 7 milionów dolarów. Najczęściej giną w godzinach od 21 do 2 w nocy i to aż 2/3 z tej kwoty. Czyżby alkohol miał tutaj coś wspólnego z zaginięciami? Taka bonusowa noc to jest Sylwester, bo podczas tej nocy ginie 2 razy więcej smartfonów niż podczas tych zakarpianych nocy. A gdzie te smartfony giną najczęściej? No, w Manchesterze. No ale przecież ktoś musi je odnajdować, więc powstało takie hasło: wszystkie smartfony zostają w Manchesterze. Koniec ciekawostki. Teraz wystarczy zalogować się w usłudze icloud.com, kliknąć ikonkę znajdź i dosłownie po paru albo parunastu sekundach voila! Nasz iPhone został znaleziony na mapie. Jeżeli punkt, który znaleźliśmy, jest zielony, to oznacza, że iPhone jest cały czas aktywny, nawiązuje kontakt z siecią i jest dokładnie w tym miejscu o tym czasie. Jeżeli natomiast jest szary, to oznacza, że najprawdopodobniej albo się wyładował, albo został wyłączony i jest podany dokładny czas, kiedy ostatnio w tym miejscu logował się do sieci. I teraz możemy zrobić trzy rzeczy z takim iPhone'em. Pierwsza opcja to odtwórz dźwięk. Coś dla tych, którzy wyłączyli wibracje, wyłączyli dźwięki i nie są w stanie zlokalizować tego telefonu, a najpewniej jest gdzieś w mieszkaniu. Klikamy odtwórz dźwięk, mamy włączone wibracje. Druga opcja to tryb utracony, w którym chwilowo blokujemy komórkę i na jej ekranie wyświetlamy podany przez nas numer telefonu, pod który osoba, która go znalazła, miejmy nadzieję, będzie się mogła z nami skontaktować. Ostatnia, najbardziej brutalna opcja to wymaż iPhone'a. Zupełnie zdalnie i pozwolicie, że nie będę wam jej prezentował. Dzięki tej opcji kasujemy zupełnie iPhone'a do zera. Jeżeli boimy się o nasze kontakty, o zawartość naszej galerii, czy chociażby o treść maili, a nie wierzymy, że ten telefon się odnajdzie, to musimy z tej opcji skorzystać. Tylko nie będziemy już go mogli więcej śledzić i nie będziemy mogli logować się do niego zdalnie przez icloud.com. Ale osoba, która będzie w jego posiadaniu, nie będzie go mogła skonfigurować jako nowego telefonu, dopóki nie poda waszych danych logowania do iClouda, czyli całkiem dobra sprawa i dlatego przestępczość w tym segmencie rynku jest tak niska. Oczywiście pamiętaj też, żeby skontaktować się z twoim operatorem komórkowym i zablokować skradzioną kartę SIM. Nawet jeżeli masz wszystko no limit, to złodziej czy osoba, która znalazła ten telefon, może wysyłać z twojego konta SMS-y premium. Czas na wykład. Skoro już mówimy o złodziejach, naciągaczach i o SMS-ach premium, to proszę, ale bardzo proszę, nie wierzcie we wszystko, co przeczytacie w internecie. Czy naprawdę wierzycie, że Robert Lewandowski z okazji swoich urodzin przypadkowo rozda komuś auto, albo Mariusz Pudzianowski rozstaje się ze swoim Hummerem, albo jeszcze lepiej stacja paliw zapewni ci tankowanie przez najbliższy rok? Nie, nie lubcie tych profili i nie udostępniajcie ich dalej. Ale okej, przecież to nic złego. Na czym ci ludzie tak naprawdę zarabiają? Otóż po paru dniach publikują oni listę zwycięzców. Pierwszy link to zazwyczaj jakieś fejkowe, podstawione konto, fajnie, wszystko jest ok, koleś się cieszy. Drugi link to też jakieś konto, które udaje realną osobę. A trzeci link to jest taki specjalny link, który jak klikniesz, to wyświetla ci się po prostu twój profil. Czyli wygrałeś, masz to, masz auto, stary, masz wszystko, tylko musisz wypełnić formularz odebrania nagrody. A żeby było bezpieczniej, to on jest zabezpieczony SMS-em, który musisz wysłać, nawet dwoma, tylko nie doczytujesz, że te SMS-y kosztują 30 zł. Proszę, nie dokładaj się do ich portfela. Okej, z iPhone'em poszło łatwo. Czy tak samo łatwo jest z urządzeniami na Androidzie? Albo jeszcze lepiej z laptopami? Otóż tak, można te urządzenia lokalizować, ale na to pytanie odpowiem w kolejnych odcinkach. Ja przygotowałem dla Was urządzenia, które mam nadzieję nie będą się gubiły, a znajdziesz je w opisie filmu, a jak się już zgubią, to odsyłam Cię do tego odcinka, przecież łatwo je zlokalizujemy. Pamiętaj o łapce w górę, pamiętaj o subskrypcji. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!